Pentagon znów uziemił produkowane przez Boeinga samoloty V-22 Osprey. To najbardziej niezwykłe i chyba najbardziej niebezpieczne samoloty amerykańskich sił zbrojnych. Osprey ma obrotowe silniki, które mogą być ustawione zarówno pionowo, jak i w poziomie. Maszyny te są więc połączeniem helikoptera z samolotem turbośmigłowym. W siłach zbrojnych latają nimi żołnierze piechoty morskiej, a także komandosi. Maszyny te należą także do prezydenckiej floty powietrznej, a jako dziennikarz Korpusu Prasowego Białego Domu miałem okazję nimi latać. W 2023 roku Joe Biden z pokładu helikoptera Marine One oglądał zawalony most w Filadelfii. My, dziennikarze, towarzyszyliśmy mu właśnie na pokładzie Ospreya. To, co było niezwykłe, to fakt, że lecieliśmy z opuszczoną tylną rampą. W wojsku umożliwia ona wyskakiwanie spadochroniarzom albo ostrzeliwanie z karabinów maszynowych. My obserwowaliśmy lecącego poniżej prezydenckiego Marine One, a fotoreporterzy robili zdjęcia. To właśnie wtedy amerykański kolega powiedział mi, że gdy weszły do służby, Ospreje były najczęściej rozbijającymi się samolotami. Do dziś w ponad 20 katastrofach Ospreyów zginęły 63 osoby. Podczas jednego z lotów dziennikarze z pulu prasowego musieli nawet awaryjnie lądować, gdy maszyna zaczęła nagle dymić. O tym, jak lata się Ospreyem i jak podróżuje prezydent Stanów Zjednoczonych, mogą Państwo przeczytać w mojej najnowszej książce Zakamarki Białego Domu.